Hejka moi drodzy, ja jestem Pozter i witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w następnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, robimy następne remonty i moi drodzy, już mam nawet przygotowany jeden remoncik. Bierzemy sobie archiwum i znaczy dobra, bierzemy skrzynkę odbiorczą i tutaj mamy, yy, prawda, kontynuuj, ponieważ już tutaj zacząłem to zlecenie i ogólnie yy, już musiałem przerwać nagranie, yy, no, bo się zwaliło. Yy, tak więc yy, wracamy. O, tutaj coś niewyczyszczonego jest. Panie. O, tutaj sypialnię od razu przeszliśmy. Dobra, może być sypialnia. Znaczy robiłem, yy, robiłem kuchnię, ale okej, niech będzie. Sypialnia może być. Pościelimy im, prawda, żeby nie było. To jakieś brudne łóżko, prawda. No. Pościelone łóżeczko. O Boże, jaki syf tu zaraz będzie. Dobra, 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 dobra. Ooh, let's do this. E, jeszcze tutaj gdzieś, o tu. dziewięćdziesiąt pięć procent. Mm, co my tutaj jeszcze mamy do posprzątania? Może zawsze. Nie wiem, czy to jest brudne. Nigdy nie wiem. A, tu jest brudno. Dobra, essa. Bierzemy. Myjemy okienko. E, dobra. To też se umyjemy. Znaczy nie se umyjemy, bo tak naprawdę musimy to umyć, ale niech będzie, że se umyjemy, tak? Ja nic nie muszę. Ja co najwyżej mogę. Ja naprawdę, ja nic nie muszę. Dobra. Lecimy tutaj, teraz i cyk, cyk, cyk. Żartowałem, nic się nie wiem. Tak. A ogólnie powiem wam, że ogólnie na swoim prywatnym save'ie mam już tak naprawdę tego ultra, mega, hiper mopa, tego lepszego. I powiem wam, że on jest tak bardzo dobry i on jest tak dużo lepszy od tej szczotki, że to naprawdę, jak go tylko kupiłem, to po prostu miałem takie, tak się zdziwiłem. Ale to takie! Miałem y, zdziwienie, prawda? Dobra, to było złe. Tego nie było.
Ale wiecie co było? Posprzątana łazienka, fuck yeah! Dokładnie! O dobra, moment, bo ja tu wleźć nie mogę. Teraz myju, myju okienko. Szkoda, że się nie da wyskoczyć przez to okno. Jej, nowy punkt umiejętności. Dobra, lecimy w tego ultra mega hiper mopa, bo to jest po prostu tak świetne ulepszenie. Dalej walimy w te... O, nawet to to widać, prawda? Dobra. I jeszcze jedno okienko. Zaraz zobaczycie, jak to zarobiliście wygląda. Dobra. Już mamy wszystko. Y, tutaj, tutaj, tutaj. Już chyba wszystko posprzątane. No to teraz zostało nam pomalować kolorami. No to malujemy. Mm, jakimi? Pastelowy róż. Dobrze, dobrze, dobrze. Y, pastelowy róż. Nie wiem, dlaczego mam caps lock, ale okej. Kup wiele. Wziąłem trzy farby. Zobaczymy, jakby co to jest przydatne. Nabieramy i bierzemy raz, dwa, trzy, no i cztery. Jezu, jakie to jest wolne. Dobra, moi drodzy, robię cięcie, ponieważ by to dużo za długo trwało i jak pomaluję cały pokój, widzimy się z powrotem, tak więc cięcie. Okej, moi drodzy, tak więc jesteśmy już po cięciu, jak widzicie, pomalowałem pokój, aczkolwiek nie wiem czego i to jest w ogóle jakaś moja przypadłość czy coś, ale ogólnie zawsze, nigdy nie mogę pomalować pokoju na sto procent, a jak pomaluję i później włażę do niego, to mi nagle wyświetla dziewięćdziesiąt siedem. Jak widzicie, mam teraz dziewięćdziesiąt pięć pod minimapą, a jak widzicie, no pokój jest cały pomalowany. I tak, mam dziewięćdziesiąt pięć procent, tak więc no ogólnie malowanie moim zdaniem jest trochę zwalone w tej grze i ogólnie powinni zrobić jakieś podpowiadanie, gdzie nie jest domalowane. Ale moi drodzy, nie przejmujmy się tym i lecimy, umieszczamy przedmiot, łóżeczko dziecięce. Eee, łóżeczko. Co ja robię? Łóżeczko dziecięce. Mm, niech będzie niebieskie. A szuflada niech będzie jasno-brązowa. No i tutaj regał kal. Regał kal.
Okej. I go może, no ja bym go pod oknem nie stawiał, bo to tak trochę brzydko wygląda. O, tutaj przy ścianie będzie idealnie. No pięknie. Szafka z przewijakiem, to gdzieś koło łóżeczka. Już nawet chyba wiem gdzie. Szafka z przewijakiem. Nie będzie taka ładna poduszka, no i drzwi jasne. Wiem, piękna poduszeczka. No i pod oknem, tuż koło łóżeczka. Dwa razy pufa, ale nie wiem jaka, chyba no po prostu pufa. Tak, po prostu. Weźmy purpurowe, niech będą te pufy. I o, pod takim ładnym kątem. Hops. No i już wszystko, sprzedajemy tą puszeczkę. No i mamy oficjalne zlecenie zakończone, dlatego zakończ zlecenie dwadzieścia jeden tysięcy, ukończ. Dziękuję bardzo. I nowy punkt umiejętności. A właśnie a propos, podczas malowania zdobyłem dodatkowy punkt umiejętności. I negocjacje, poleciałbym w tą płatność za zlecenia. A z malowania chyba pójdziemy o to na maksa. To maluj dwie ściany w tym samym czasie. Dobra. No to w sumie chyba może... A w ogóle, a ja bym sprawdził, ile domek. O Boże. Jezu, jakie one są drogie. O Boże. A wiem, dlaczego one są takie drogie. I wiem, dlaczego ja tyle zarabiam. Ponieważ, moi drodzy, na moim prywatnym sejwie mam... Yy, na moim prywatnym sejwie yy, mam, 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 mam. Moment. Yy, szukam słowa. A właśnie, na moim prywatnym sejwie mam już dom, właśnie tego, ten dom i samochód. I ogólnie powiem wam, żebym chyba wszedł, wszedł w to samo. Tak wam szczerze powiem. Ale na pewno, na pewno bym chciał kupić o ten dom Samarty Myers. Jak ktoś nie wie, co to za dom, to można wyszukać na YouTubie. Naprawdę polecam, dobra. No ale nie ma, dobudowa ścian, fajnie. Sobie przy okazji weźmiemy młot. A, to ten, to to zlecenie z tym. No, chyba tak, to to zlecenie, tak, dokładnie. Z pokojem dla dziecka. Uuu, piwnicę. Ej, nie widziałem tej piwnicy. Dobra, nie będziemy komuś grzebać jak po piwnicach, nie? Ale to taki spoko. No dobra, bierzemy nasz młot. Jebudups. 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 Je.
Chyba już. Nie. Teraz. I teraz bierzemy tak. Bum. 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 Serio jeszcze nie? Aha, to tu jeszcze, dobra. Eee... Nice. Dobra, lecimy dalej. Nie, nie ma co się zastanawiać, nie? Ej, dobra, w sumie dobra, stwierdzam, że beznadziejny jest ten młot. Ile ja to na cztery walnięcia robię? Na pięć nawet. Kurde. Eee, moment, moment, moment. Chciałbym coś zobaczyć. Jedną rzecz. Eee, to jest wyburzanie? Tak, to jest demolka. Sześć zniszczonych ścian i weźmiemy sobie ten młot, ten ulepszony młot. Przynajmniej budowanie ścian jest yy, inną, innym punktem umiejętności, tak? Tak, dobrze powiedziałam. Bum. No i bum. Ale to długo strasznie zajmuje, tak wam szczerze powiem. Naprawdę. Masakrycznie. Albo wiecie, ej, jestem czegoś ciekaw. A nie. Ej, zrobimy taki jeden mały test. Co się stanie, jeżeli zostawię tyle tej ściany, nie? A resztę wyburzę. Hops. I tutaj mamy taki mały kawałek ściany, który przylega. I teraz zaczniemy rozwalać o tą ścianę. Ej, to to się nie opłaca w ogóle. Ej, wiecie co się tutaj opłaca robić? O tak na dół i na górę. Hops, o tu rozwalasz. E, tu tak samo dół i góra. O, widzicie? Dół i góra. I tu tak samo. Dół i góra. Dół i góra. Dół. No i góra. E, o, X D, znalazłem easter egga. Znaczy nie wiem, czy to easter egg, ale przynajmniej błąd jakiś. Twórców przynajmniej. No i pięknie się cała ściana rozwaliła. Ej, dobra, to jest, to było naprawdę fajne. Ej, o Jezu, nie mów, że ja później będę jeszcze musiał to malować. Mm, budowanie ścian. A propos, mm, a weźmiemy sobie ten ulepszony młot. Będzie śmiesznie, chłe, chłe. Yy, budowanie i teraz nie wiem, w co pójść.
O czterysta procent. Mm. Nice. Hops. No i teraz hops. No, w sumie trochę to jest długie. W ogóle powiem wam, że za pierwszym razem, jak robiłem to zlecenie, się dziabnąłem i zacząłem stawiać ściany na linii o z tym czerwonym, nie? No bo myślałem, że to jakiś taki pasek. A to jest dość sprytnie zrobione. No i dobra, i lecimy, tak. Raz, dwa, trzy w tej chwili. No i pięknie, no albo weźmiemy sobie od razu. No dobra, weźmy to, możesz budować trzy ściany. Przewijamy tryb i hop, to tak budujemy. Teraz zmieniamy znowu na pojedynczą. A, i szkoda, że nie mamy podwójnej. Szkoda, że nie ma podwójnej. Hech. Moim zdaniem to powinno być, że jak się bierze to ulepszenie, że trzy ściany od razu, to, to powinno być tak, że można wybrać maksymalnie trzy ściany, ale też dwie. I w sumie to by było dużo lepsze. Usuń przedmiot. Łóżeczko dziecięce i łóżko grille. Ale, a, bo to jest chyba jako jeden pokój, nie? A nie. Które to jest łóżko gry? A, bo to jest umieść przedmiot. Dobra. Ja się zawsze na tym ten, yy, na tym wykładam. Też miałem takiego mindfucka. Yy, łóżko. Nie ma tutaj grille. Teraz powinno być. Nie podwójne, tylko jedno. I niech będzie niebieskie, takie ładne, no i dębowe. O, tutaj może postawmy. Ju, nie, dobra, nie, jeszcze, nie, nie, już. E, tutaj trzeba zamontować klimatyzację, o ile chyba... Czekajcie, co tutaj trzeba zamontować? Um, a, gniazdko. A, to dobra, to easy. Śrub. Co teraz? Aha, to trzeba, tego się trzeba. Teraz śruby. Teraz to wyjmujemy. Teraz hops, podłączamy kable. Co jest? X D to kopię prądem. Walony. Prądem kopię.
Hops, no i prawda, mamy pięknie zamontowane. Nie chcę kończyć zlecenia. Co my tutaj mamy? Następne gniazdko? Czyżby? Tak. Tylko gdzie? Chyba to trzeba wywalić. Tak, dokładnie. Miałem rację. Mam zawsze rację. Hops. I teraz ja raz, ja raz. I dwa. I cykes, mykes, prawda? I raz. Param, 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 tara, tara. Trzy śruby naraz i lecimy, tak. Bum, bum. I teraz śrub. I prrrr. Dobra, pięknie, ukończono wszystkie zadania. Dziękuję, do widzenia, zakończ zlecenie. piętnaście tysięcy, tak. Ej, czekajcie, bo ja w ogóle nie wiem, ile ja mam nagrania. A, jedenaście minut. Dobra, to ogólnie, moi drodzy, ja bym zrobił tak, że kończymy już. A w następnym odcinku w sumie robimy chyba następne zlecenia i zbieramy na ten fajny dom z samochodem. Znaczy dom z garażem, nie wiem. Moment, jak on się nazywa? Do dom i samochód. No, dokładnie. W sumie ten dom mi się strasznie podoba, tak wam szczerze powiem. No dobra, i moi drodzy, to chyba na dzisiaj będzie tyle. Dlatego dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema!